E, mm, coś mi tu nie pasuje. Zaraz, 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 co dzisiaj jest? O, jedenasty. A więc elo, elo. Z tej strony Kubala. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że powracam na Youtoba. E, bo miałem szkołę i takie rzeczy, miałem inne zajęcia i mm, takie rzeczy, wiecie, e, jeździłem na rowerach i były takie, takie inne sprawy, nie? I nie miałem czasu na nagrywanie. Więc wiecie, witamy. Wiecie, dzisiaj odcinek o piętnastej, nie, nie o piętnastej, piętnastej nie mogę. Nie, to jakoś szesnasta trzydzieści odcinek dzisiaj wlatuje. Dzisiaj wlatuje, wiem, że to może być chore. Dzisiaj wlatują cztery odcinki. Dokładnie. I tyle dni, ile nie było odcinków, czyli dziesięć dni. E, To będzie tyle odcinków przez e, e, te, nie wiem, przez ten cały tydzień. jedenaście odcinków. Więc widzimy się za chwilę.